Siemanko, to już jest kolejny odcinek na kanale. Dzisiaj nagrywamy challenge o nazwie Gram lootem przeciwnika, którego zabiję. O, lama. Yy, a i jak chcecie kolejny odcinek, zostawcie piętnaście łapeczek w górę i pojawi się kolejny film. Oraz przypominam o subskrypcji na kanale. Bardzo by było mi miło, jakbyście zostawili subskrypcję. A i jak chcecie, możecie mi dawać w komentarzach pomysły na odcinki, bo już nie wiem, co nagrywać. Tutaj mi oczywiście mój serdeczny kolega dał pomysł na odcinek. Pozdrawiam Kariksera. Dał pomysł na odcinek. Mamy typa. Chyba na górze czy na, na dole jest? Dobra. Spróbujemy go zabić, żeby miał coś dobrego. Ojeju. Dobra. Jakby co, gram bez rozgrzewki. Snajpereczka i pistolet. To nie jest dobra wiadomość. Bo z takim lootem to ja średnio co porobię. Spróbuję kogoś wysnajpić, bo tak to o. Y, a i przypominam, że leczenie tylko możemy też wziąć z typów, nie można tak z ziemi wziąć. Jakby co. Też takie utrudnienie mi się wydaje, że jest. Dobra, ale mi się wydaje, że więcej osób leciało na gasnące niż jedna, bo spotkaliśmy jedną osobę. Dziwne, dziwne. Spróbujemy znaleźć jeszcze kogoś. Bardzo fajnie by było, jakbyśmy zrobili wina. Ale spróbujemy, nie? No chodźcie, ktoś. Nie chcę mieć takiego lootu do końca gry. Przyjdźcie. O, strzały chyba tam. A nie, z tyłu. O, ale sobie zmarnowałem macy. No takie coś, dobra. Nieważne. To są... A, jakieś bambiczki. To może... Ja poczekam, aż się zabiją i tego jakby drugiego zabiję, żeby nie było, że ja muszę iść i wziąć jego luta, a drugi jeszcze mnie zabije. To poczekam, niech się zabiją. No zabijcie się, jeju. Boty. Zabijcie się, proszę was. Dobra, teraz się zabiją, mi się wydaje. Dobra. I co on ma? <laughs> Szary pistolet. Naprawdę. Co ja zrobię z szarym pistoletem? Nic nie zrobię. Ja pierdzielę. Szary pistolet.
O, no jeszcze typa mamy. Dobra. Leży i co on ma? O, level up. Niebieski pistolet. Poziom wyżej. <laughs> W sumie jakby dwa poziomy wyżej, nieważne. Dobra. Spróbuję. No nie, no niebieski pistolet. Już lepiej niż szary, nie? No ale ja chcę jakąś pompę. Dobra, spróbujemy spotkać kogoś jeszcze na naszej drodze. Ale z tym, z tym leczeniem jest serio to jest utrudnienie. Szkoda, że nie ma syfonu, to by było bardzo łatwo wtedy. Łatwiej. O, typek. Niech on się tu zbliży do nas, a nie, że będzie pięćset metrów od nas. Mam nadzieję, że film będzie się podobał. No chodź, zbliż się, typie. No gdzie on idzie? A, do domku, dobra. Um, dobra, idzie. Spróbujemy damage dać. Oj, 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 oj. To właśnie granie bez rozgrzewki. Dobra, już bez kewca jest. O, jakiś słabszy gracz, dobra. Bierzemy oczywiście jego loot. No lepszy loot. Pompa jest, jest e, ten e, S M jakby. Dobra, lecimy dalej. Ogniskiem się leczymy, bo ogniskiem oczywiście możemy. Najgorsze jest tym e, leczeniem, bo to jest serio trudne. Dobra, mamy full. Ale w ogóle teraz tak się szybko wybijają osoby, mega szybko. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle w sumie. W sumie z jednej, do, w sumie z jednej strony to dobrze, w sumie z jednej to nie, bo... Dobra, zbierzmy jakieś matsy. O, typ kolejny. Strzelę go z pompy. <laughs> Chyba nie ma aż takiego zasięgu. Próbujemy. Nie, nie ma takiego zasięgu. Niech się, musi się zbliżyć. Dobra, się z-, proszę się z-, dobra.
Dobra. Leży. Bierzemy, wyrzucamy nasze bronie i bierzemy jego bronie. No miał podobny lód. Yy, pompa lepsza, ale za to S M G gorszy. No to w sumie takie plus minus prawie. Dobra. Na, na przykład ja nie lubię tej ładowanej pompy. Nie jestem jej fanem. Wolę taktyczną. No bo też nie umiem z niej grać. Też pewnie dlatego. Dobra. Może ktoś, kogoś jeszcze spotkamy? Oj, oj. No nie widzę nikogo. Kurczę. No dobra, to ja zrobię cięcie i widzimy się po cięciu. Witam po cięciu. Zostały trzy osoby. Lecimy launchpadem do strefy. Spróbujemy, żeby nas nie zlejzerowali. Najgorzej jest to, że mamy yy, no dosyć jak na ten etap gry już słabe bronie. I naj... no nie, no jeszcze będzie... No i będzie mi podmieniał. Dobra. Idź stąd, idź. Proszę cię, idź. Dobra. Bij się z tamtym, dobrze. Ja pójdę se na dół. O, mamy kamień. Z tego zbierzemy. Dobra, jest dobrze już. Nic mi nie robi ten typ. Jeju, najgorzej jak oni by chcieli grać na strefę, a nie mam żadnych rybek. Ale wątpię, że będą grać na rybki. Dobra, Pró- spróbuję zrobić wina. Mac mamy dosyć średnio. Mamy strefę. O, walą się na górze. Dobra. Strefa mi siadła, to fajnie, fajnie. Nie wiem, czy mam dobrą pozycję w sumie. Najlepiej, że nie strzelają do mnie. O, dobra, strzelają się. Nie mam kewa.
Zabijcie się, proszę was. Proszę. O! Jakiś strzelec to zedytuję. Dobra. Chyba... Dobra. Kolapsuję go. czterdzieści od upadku. Dobra, podjeżdżam. On się buduje do góry, czy... O nie! Dobra, wbijam się do niego. No i super. Dziękuję za oglądanie. To bardzo fajnie siadło. Do zobaczenia. Pa!